Cześć, witam was w kolejnym odcinku z gry Hearthstone. Ja jestem FoLeY i witam was w drugim odcinku. A więc tak, skończyłem już tutaj, skończyłem już trening i zaczynamy normalną już rozgrywkę na przeciwnika. Więc no co, zaczynajmy. Szuka, szuka. Dopiero zaczynam, więc może długo szukać. Mamy coś tam szukało.
Jaina kontra Valera.
Zachowaj
No zobaczymy, jak to pójdzie. O!
Prosisz się o lanie.
Pierwszy raz.
Jak ci się nie podobają jakieś karty, możesz se je wymienić.
Zobaczymy, jak pójdzie. Ciekawe, co wszystko pójdzie dzisiaj. Coś tam wymienia.
Przeciwnik zaczyna, więc dostajesz monetę. Użyj jej rozważnie.
Już tam mamy tutaj dużo. No zaczyna. Okej. Zobaczymy, jak pojedzie. Myśli, myśli.
Jeden strzał, jeden.
A.
Mam nadzieję, że podoba ci się mój wynalazek.
Gotowe.
O, bardzo fajna karta, przydatna. Jeżeli mamy w drugim składzie takiego na przykład zawodnika, który ma 9 życia albo 10, używamy tej karty i zamienia się w owcę i dostaje jeden otrzymuje on jeden obrażeń i jeden życia.
Mam nadzieję, że podoba ci się mój wynalazek.
I mamy go praktycznie na kulę ognia i no, prościzna w każdym razie. Aha, w ten sposób. O! Cwaniak.
Cwaniaczek. No kurde, zobaczcie, nic. Nic nie ma. Pewnie jeszcze raz mnie zaatakuje. No, tak myślałem. <coughs> No, teraz dopiero jakieś karty. No to mamy jakieś dobre. No, może być. 7 życia.
Gotowe.
Mi się przydała jakaś karta z prowokacją. O, jest. Bardzo fajnie. Co daje ta karta, że jak wystawimy tą postać, to muszę nawet wrogowie ją zniszczyć, żeby mogli zaatakować mojego bohatera. Na tym polega ta karta. Myśli, myśli.
Tak sobie myślę.
O, widzę. Aha, w ten sposób.
Mam nadzieję, że podoba ci się mój wynalazek.
Podoba, podoba.
To z Dingo! <laughs>
Bardzo ładnie, pięknie. On nie może mi zaatakować teraz bohatera, musi zaatakować najpierw tutaj tego. Nie wiem, o co chodzi. <laughs> Wtedy bawisz Romualda. No właśnie, super. Niszczymy go. Żeby tam nam nic nie zdziałał.
Manu!
Dobra. Trochę cwaniaczek z niego. A, damy radę. Ciągle te sztylety. Ciągle.
Musimy oczyścić słoneczną studnię.
Nie wiem, co tutaj knuje.
Dobre zagranie.
No ma życie 2.
A!
O, postawię tę kartę.
Gotowe.
I teraz pewnie nie zaatakuje tego. Co to jest za as? O, jeszcze lepiej. Tak musi zaatakować tego.
Każdemu się zdarza.
2.
Bardzo mi przyjemnie.
Co powiesz na to?
Skończymy?
Daj temu stronnikowi turę na przygotowanie.
A nie.
Dobre zagranie.
Jeden punkt życia zostanie. Skończymy go w naszej turze. <coughs>
Musimy oczyścić słoneczną studnię.
Co za... Dziękuję. Wygraliśmy. Bardzo ładnie. No więc... Wygraliśmy pierwszy nasz... O, na drugi poziom dostaliśmy. No więc to było dzisiaj na tyle. Ja się z wami żegnam. Subskrybujcie, komentujcie, udostępniajcie, piszcie na dole w komentarzach, co mam poprawić, jakie są błędy. Wiem oczywiście, że jakość mojego mikrofonu nie jest za dobra, ale postaram się to niedługo zmienić i będzie wszystko ok. Na razie, cześć.